Tomasz Oświeciński to aktor i trzeba powiedzieć, że zagrał rolę życia.
No już kilka ról w życiu zagrał, <laughs> ale bardzo kulawych.
Tomasz Oświeciński, Wel Thompson z Białegostoku, nie z Warszawy, dla jasności, to nie żaden strachu.
Nie, bo dziwię się w ogóle Oświęcimskiemu. Chłop musi mieć y, albo najebane w łbie, albo w ogóle zero, zero mózgu, jakich emocji, że on to znosi, y, tę falę hejtu. Ja wam powiem, ja, jak ja to mówię, mam jebane, ale ja bym, y, byłoby mi wstyd y, się tutaj pokazać. Nie chodzi mi o umiejętności.
Stary, to jest chłop, który ma czterdzieści dwa lata, jest aktorem i nie powinien taki ktoś istnieć w ogóle w sportach walki. Już nie mówię tutaj dlatego, że jest aktorem czy coś, tylko patrząc się na jego przeszłość, uważam, że tacy ludzie nie powinni iść do najtwardszego męskiego sportu, jakim jest M M A. Nie powinni, powinni sobie siedzieć, robić jakieś rzeczy, które robili do tej pory, a nie pchać się do takiego sportu.
Po prostu wkurwia mnie to, jak ktoś kiedyś grał gangstera, nagle kurde się, wiesz, posprzedawał chłopaków i nagle próbuje grać tu, wiesz, charakterniaka, bitnika i coś. Na tej zasadzie mam nadzieję, że publiczność też pokaże swoje i dojdzie do niego, że nie tędy droga.
Ten cały Oświęcimski, ja mogę, że tak przy-, przytoczę taką anegdotę. Jedyną styczność taką miałem z, z Tomaszem Oświęcimskim, to było podczas programu M M A Master. E, gdzieś tam był taki reality, że tam walczyli z różnych sztuk walki w T V N-ie, tak? Czy gdzie w czymś to. No i tam kolega, który reprezentował taekwondo, mnie poprosił, żebym mu stanął w narożniku. No i ten Tomasz Oświęcimski z Karolem Bedorfem to byli tymi prowadzącymi ten program. No i kończy się pierwsza runda, ten mój kolega walczy z reprezentantem kickboksu na zasadach K jeden. No i kończy się pierwsza runda. Ja mu zaczynam, e, mówić, e, mówić, e, podpowiadać, co ma robić w drugiej rundzie, a tymczasem wchodzi Tomasz Oświęcimski do, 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 do klatki i on zaczyna w tej minucie, która jest potrzebna na złapanie oddechu i tak dalej, przeprowadzać wywiad z moim, e, zawodnikiem i udzielając mu rad, że po co on się wchodzi gdzieś tam w taką akcję, skoro on w niej przegrywa. E, nie wiem, znacie mnie już trochę. Tomasz Oświęcimski nie wypowiedział chyba maksymalnie może trzy słowa. Jak się odwróciłem, jak puściłem wiązankę, tak z tego, z tego, e, z tego, z te, z tej klatki zszedł, nie? Także uważam, że jest po prostu idiotą, nie? Także nie, uważam, że jest po prostu idiotą i zupełnie nie wie, z czym to się je. Także nie, nie wiem, czy to się zmieniło od tamtego poru, no ale tak, tak, tak.
W, w życiu nie pokazał charakteru w swoich zachowaniach, no to jednak tutaj w klatce zjednał sobie kibiców i zresztą to było widać w Katowicach.
Mieliśmy taki przykład, jak Popek wychodził do walki, to wszyscy kibicowali Popkowi, a Oświęcimski dostawał gwizdy, a jak się kończyła walka i ten Oświęcimski był na Popku i wygrywał tą walkę, no to cały spodek można kibicował tego, czyli tak jak widzicie sami, bohaterzy rodzą się podczas gal, podczas walki z jedn-, z już z tego pułapu, gdzie jest tak naprawdę w, w tym, za przeproszenie, gównie, zaraz jest windowany na tego, czasami to jest przykre, bo ludzie szybciutko sobie zmieniają fr-, afronty, no ale no, no taki jest świat i tak to jest zbudowane i, i musimy się z tym pogodzić.
Y, Czemu nie lubisz y, Oświecińskiego?
Bo jest konfidentem. Proste. Jeżeli, jeżeli robisz z kimkolwiek cokolwiek, co cię łączy bardzo, bardzo, bardzo. Ktoś podaje twoje dziecko do chrztu, ktoś ślub, świadkuje ci na ślubie, robisz jakieś rzeczy, idziesz w ten, idziesz w ten świat przestępczy, tak? A w pewnym momencie ty się robisz, tak jak to się mówi, odwrócony? Bo co? Bo ci jaj zabrakło, żeby ponieść konsekwencje za to, co zrobiłeś? Bo tłumaczysz się, że masz rodzinę, a ludzie, których wsypujesz do więzienia, nie mają rodzin? To jak spojrzysz później takiej osoby, ja nie mówię o normalnym człowieku, o cywilu, który został na przykład, nie wiem, zbandziorowany w jakiś sposób, okradziony, on idzie na milicję i przez to przestępcy idą do więzienia. Ale on był bandytą. Czy on się tak uważa za bandytę? I on powsadzał swoich kolegów, wspólników, przyjaciół do więzienia, przez zwykła kurwa pała i nic więcej.
Zajebiście w ogóle nie lubię określenia frajer. Nie wiem, kurwa, mogą na mnie mówić w różnych, w różne sposoby, ale frajer to naprawdę e, pseudonim, pod którym bym się nigdy nie podpisał, na którym bym sobie w życiu nie pozwolił na taką obelgę. Więc tutaj ktoś w moim wypadku, skoro ja kogoś nazywam frajerem, to sobie musiał na to dość solidnie zapracować. E, I tu nie ma co ukrywać, znany, <laughs> chciałem powiedzieć znowu lubiany, ale akurat chyba nie lubiany strachu Tomasz Oświeciński i tutaj nie chcę się na nim wyżywać, ja w ogóle nie potrzebuję sobie kimkolwiek wycierać mordy w życiu, ale umówmy się, że każdy, kto zna troszeczkę historię tego gościa, no to nie jest warty podania mu ręki, zaznajomienia się, koleżeństwa, także wydawało mi się, że to, to będzie, że zostało to w odcinku właściwie dość jasno chyba wtedy przekazane, no ale jeśli ktoś nie wiedział, o kogo chodzi, no to, no to wiemy. Tfu.
Powiem wam, tak naprawdę na samym początku y, gdzieś tam docierały, znaczy nie docierały w ogóle słuchy o tym, że Tomek zrobił takie rzeczy, bardziej odbieraliśmy to jako, że są to plotki. Podzwoniłem trochę, popytałem, dostałem takie odpowiedzi, że nie do końca, nie wiadomo, ale słuchaj, ty nie jesteś z tego świata, to nie do końca jest e, twój świat, tak więc jeżeli dostałeś dobrą ofertę finansową, to myślę, że ja bym się nie zastanawiał. I to mówiły naprawdę takie osoby mi bardzo bliskie, też związane ze światem M M A.
No i ja tak zrobiłem. Podpisałem kontrakt, dogadałem się, że przygotuję Tomka do, do walki. I co jest najzabawniejsze i najbardziej e, takie nieoczekiwane w tym wszystkim, on naprawdę wydawał się fajnym gościem, nie? Podkreślam, wydawał się, bo do momentu naszego całego jakby okresu przygotowań, wyjścia do walki było wszystko naprawdę super. On się bardzo słuchał, bardzo podporządkował mi i nie mogę jakby na naszą współpracę złego słowa powiedzieć na niego, bo, bo oprócz tego, że zarabiałem kupę pieniędzy, to, to okazywało się, że jest spoko człowiekiem. Teraz oczywiście dzieje się tak, że dochodzą mnie słuchy, że coś mu odbiło, źle postępuje e, z moim menadżerem, wtedy nie wiem, czy jeszcze z, z jego, nie wiem jakie są teraz między nimi powiązania, ale wiem, że tam jest coś nie tak. Wiem, że też z jego aktualnym trenerem, e, bardzo związanym jakby w tym świecie też jest jakiś tam problem. Chodzi o kasę. Tak więc powiem wam, nie wiem, co się stało z tym człowiekiem. E, jakby ja jestem, wiadomo, tak jak wam powiedziałem, niezwiązany w ogóle ze światem tym e, gangsterskim. E, ale to nie usprawiedliwia mnie. Tak wiem, nie powinienem tak zrobić ze względu na szacunek do innych ludzi, kumpli, kolegów. E, ale czasami się popełnia błędy w życiu i to był mój błąd. Mam nadzieję, że pokazałem wam to tym, że, że tak jak ja jemu dałem drugą szansę, tak wy mi dacie drugą szansę i skończyłem kontrakt. Zerwałem totalnie kontakt z Tomkiem, nie mam w ogóle kontaktu, nie, nie zadajemy się jakby, nie, nie łączy nas nic. Ze mną się rozliczył do końca, odcięty kupon. On chciał, żebyśmy dalej się przygotowywali, trenowali razem. Ja powiedziałem, słuchaj, no niestety nie, nie mogę. Troszeczkę czuję się oszukany przez ciebie, bo ja kiedyś zadałem mu takie pytanie, jak to jest do końca i on powiedział, że to jest yy, nagonka medialna, że to są źli ludzie, którzy w niego tak robią. Tylko potem się okazało, że jak skończyłem z nim już współpracę i jakby usiadłem z ludźmi, którzy mi popowiadali, jak naprawdę było, no to okazało się, że to nie jest dobry człowiek i chyba nie zasługiwał na tą szansę ode mnie. Tak więc, co mogę powiedzieć? Posypuję głowę popiołem i następnym razem no nie popełnię takiego błędu, no bo e, hajs nie jest tego warty, po prostu. Ja mam firmę, mam z czego zarabiać pieniądze, stać mnie na to, żeby sobie pójść i kupić jedzenie, tak więc nie muszę takich rzeczy robić. Troszeczkę straciłem na tym kontrakcie, w sensie wizerunkowo, koleżeńsko. Myślę, że pewnie ludzie gdzieś tam mieli mi to za złe. Mam nadzieję, że teraz pomału odbudowuję relacje z nimi. No i, no i gdzieś tam uda mi się kiedyś odrobić tą, tą krzywdę, którą wyrządziłem tym ludziom, do których Tomek był mm, niedobrze nastawiony i popełnił ogromne błędy w życiu i, i, i źle postępował, bo ja wychodzę z założenia takiego, Jeżeli chcesz być gangsterem albo chcesz robić w życiu złe rzeczy, to musisz za to, jeżeli przyjdzie ci zapłacić konsekwencje, to przyjąć je na klatę. No i takie, takie samo jest w życiu, tak? Jeżeli robisz coś głupiego, no to niestety, jeżeli przyjdzie ci zapłacić za to, trzeba za to zapłacić, wziąć na klatę, trzeba być facetem. A jeżeli idziesz na skróty i wręcz przeciwnie, uciekasz w pewnych momentach, to, to nie, no nie, nie chcę też obrażać, słuchajcie, wiecie, znacie mnie, ja się naprawdę staram w mediach wyrażać dosyć elokwentnie i no i w miarę dobrze, tak, więc nie, nie chciałbym tam cisnąć, tak więc może utnijmy ten temat, żebym za, za głęboko nie popłynął.
Ha, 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 ha.